<coughs> O Jezus, to jest okropne. E, witam was z tej strony ZAK i zapraszam was na recenzję mangi Dragon Riotings. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze czytam. E, na wejściu już e, przepraszam was za mój głos, gdyż kapeczkę mnie gardło boli. E, więc no co, zaczynamy. Dragon Rioting. Tak w ogóle to jest już czwarte albo piąte podejście do tego filmiku, bo yy, seplenię się jak jakiś debil normalnie. Dobra. Yy, Dragon Riotings. Yy, bardzo fajna, naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna manga. Ja ją przeczytałem, nie wiem, w jeden dzień, no bo w jeden dzień tak mniej więcej mangi czytam, ale yy, poszedłem sobie kupić, miałem to dwa, nie wiem, te, miałem te dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, no to miałem te dwadzieścia złotych. Yy, poszedłem sobie kupić mangę jakąś do Empika. No i co? No i fajna manga. Nawet nie wiedziałem. Nie było One Piece'a. Nie było kolejnego tomu One Piece'a, czyli czterdziestego trzeciego. Nie było czterdziestego trzeciego tomu One Piece'a, więc kupiłem sobie to. E, czyli Dragon Rioting, Dragon Rioting e, autorstwa e, Tsuyoshi Watable. Watambi. Watambi? Chyba dobrze czytam. Mam nadzieję. To jest okropne. Dobra, e, słuchajcie. E, ta manga jest naprawdę bardzo ciekawa. Można powiedzieć, że jest ciekawsza, ciekawa, ciekawa jak One Piece. Chociaż tu bym się sprzeczał, bo One Piece i ta manga jest naprawdę tak ciekawa, więc można je tak postawić jak Goku i Vegeta, że One Piece to jest tam Goku, a Dragon Rioting to Dragon, Dragons Rioting to jest po prostu e, tak jakby e, Vegeta, no dobra. He. Dobra, e, słuchajcie. E, ma, to jest tom drugi. Naprawdę, e, naprawdę okropnie się czuję, nie mając tomu pierwszego. Tom pierwszy byłby, wiecie, to jest tom drugi, to nie jest to samo co tom pierwszy. Na wejściu tutaj mamy tego Rintaro i, i ona się nazywa Mel. Tak, Rintaro i Mel. Tu jest, tu są jakiś czerwony chomik. Tom drugi, no jak tego nie przeżyję. Czekajcie. Tak, tutaj mamy, nie zapomniałem, zapomniałem imienia. Rintaro tam, a to jest uczennica jego. Dobrze. Ta manga opowiada o tym, jak jakiś, no to z tego, dowiedziałem się w ogóle z tego, z tomu drugiego, bo że jakiś gościu, który jest po prostu, nie może, coś ma do dziewczyn, jak je widzi, to ucieka, coś takiego, to po prostu mm, trafił do typowo dziewczyńskiej szkoły yy, w Japonii. No i po prostu, no to on nie, tam nie są same dziewczyny, tam jest dużo chłopaków i jakaś dziewczyna Uuu, jakaś dziewczyna tam poznaje go i chce być jego uczennicą, on ją uczy, tam wszystko spoko. I tam, gdy on, ta dziewczyna po prostu była spocona, to on tam uciekł. Nie wiem dlaczego. To jest dziwne, naprawdę, ale bardzo ciekawe. To on uciekł sobie, uciekł daleko i poszedł do takie, takie, takiego miejsca, gdzie są po prostu gry. Gra się na automatach do gier. I słuchajcie. Yy, I czekaj, pokażę wam to. Nawet to nie tutaj. I on tam poznaje taką dziewczynę. Właśnie Mel. Pokażę wam od razu, od razu. Tu, tak. On tu uciekł do tego, do, do, do tej, tego miejsca, gdzie się gra. To jest jakiś gościu, który pokonuje każdego. Eee, I właśnie zauważyłem, tu pisze LOL. <laughs> Dobra. I on tam jest remis, ma remis z nią. Tu pisze nawet remis. No, na dole. W prawym dolnym rogu. Dobra. I poznaje Mel. On myśli, że to jest dziecko. A tutaj się okazuje, poczekajcie, zaraz wam pokażę jeszcze. Um, <laughs> On po prostu myśli, że to jest dziecko. A tu pisze, że ma osiemnaście lat. No to słuchajcie, mi już się wydawała na osiemnaście, nawet na więcej, ale dobra. No i ona za dużo jakąś przysięgę tam, potem ta uczennica walczy z tą Mel. Znaczy nie Mel, tylko tą, tą co jest na okładce. Zapomniałem imienia, właśnie muszę przypomnieć. To jest... Kurde, a mnie gardło boli. Nie. Chyba tego nie znajdę. Nie, nie znajdę tego. Dobra. E, po prostu... No, walczy z nią e, i tak. E, to jest e, e, Ayane. Tak, to jest Ayane i to jest uczennica e, Rintaro. I ona ma, jak, ona jest smokiem, tylko już nie pamiętam, jaki muszę znaleźć. Poczekajcie, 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 już było chyba. Powinno chyba było, chyba było, chyba było. Proszę, bo to był taki fajny tekst nawet. Jeszcze nie było. Dobra, szukamy dalej. Mhm, mhm. To chyba jest po tej osiemnastce lat. Nie to, nie to. Kurczę.
Czekajcie. Kurczę, nie mogę tego znaleźć, chyba wam nie pokażę. Albo, albo pokażę. Czekajcie, czekajcie. Hmm, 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 hmm. Naprawdę trudne to jest do znalezienia, bo ja to czytałem, to już nawet tego nie widzę już. Tego nie ma. Nie ma. Znaczy powinno, na pewno jest, ale... Dobra, walić to. Ona jest błękitnym tygrysem, on też. No i tyle mam chyba wam do powiedzenia. A tak, tam nagrałem wam taki dłuższy odcinek, bo ostatnio nie było, bo właśnie byłem chory, a teraz mi to przeszło trochę i tylko mnie gardło boli, więc yy, odcinki, no tak może, może. Pozdrawiam dwie osoby, do których mam sentyment, sentyment. Lubię oglądać ich filmy. Bardzo lubię oglądać filmy takich youtuberów jak Alouette, Alouette Book. Proszę zajrzeć na jego kanał. Bardzo, bardzo fajne filmy. Yy, oczywiście yy, Vertex. Vertex jest bardzo fajnym youtuberem. Bardzo go szanuję. Jest fajny. Jest bardzo ekstra. Superowski. Hiper jest. Naprawdę. Fajne filmy robi. I no tak. Więc tak. Łapka w górę. Subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć!